to pragnienie mędrca. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. Sprawiedliwi cieszą się i weselą przed Bogiem i rozkoszują radością. Śpiewajcie Bogu, grajcie Jego imieniu. Cieszcie się Panem, przed Nim się weselcie. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. Ojcem sierot i wdów opiekunem jest Bóg w swym świętym mieszkaniu. Bóg dom gotuje dla opuszczonych, jeńców prowadzi ku lepszemu życiu. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. Deszcz obfity zesłałeś, Boże, Tyś orzeźwił swe znużone dziedzictwo. Twoja rodzina, Boże, znalazła to mieszkanie, które w swej dobroci dałeś ubogiemu. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, nie przyszliście do namacalnego i płonącego ognia, do mgły, do ciemności i burzy, ani też do grzmiących trąb i do takiego dźwięku słów, iż wszyscy, którzy go usłyszeli, prosili, aby do nich nie mówił. Wy natomiast przyszliście do góry Syjon, do miasta Boga żywego, Jeruzalem niebieskiego, do niezliczonej liczby aniołów, na uroczyste zgromadzenie i do kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do Boga, który sądzi wszystkich, do duchów ludzi sprawiedliwych, którzy już odeszli do celu, do pośrednika Nowego Testamentu Jezusa. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Weźcie moje jarzmo na I uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przyszedł do pewnego przywódcy faryzeusza, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Mówił do nich: jeśli cię kto zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca, a wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. A gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci: przyjacielu, posiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, który go zaprosił, mówił także: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Szanowny Panie Wójcie Gminy Wiązownica, przedstawiciele samorządu lokalnego, drodzy Państwo starostowie, poczty sztandarowe, szanowni goście, czcigodni parafianie i najważniejsi uczestnicy dzisiejszego święta, zacni rolnicy.
Kolejny raz gromadzimy się tradycyjnie, aby przy tej okazji przypomnieć sobie, przy okazji dożynek, że ziemia rodzi, żywi wszystkich jak matka. Nasz rodak, Ojciec Święty Jan Paweł II, w 1983 roku w Poznaniu powiedział takie słowa: Jeśli ziemia będzie pustkowiem, łatwo ją zawojować. Moi drodzy, ziemia to poczucie, że jestem u siebie. To moja ziemia, to mój kraj, to z tej ziemi wyrosły tradycje narodowe, którymi się tak bardzo szczycimy, które są nam tak bardzo bliskie. I znów Ojciec Święty do rolników powiedział kiedyś takie znamienne słowa: Kochajcie ziemię, kochajcie pracę na wsi, choć ona ciężka, ale ona pozwala w szczególny sposób być blisko Boga. A może i nam trzeba powiedzieć, do takiego kraju o pięknych zwyczajach, tradycjach, tęskno mi Boże. A może i nam trzeba raz jeszcze popatrzeć z nadzieją na polską ziemię i na chleb, który w ręku dzisiaj trzymamy. Może i nam trzeba dziś powiedzieć, jest jeszcze nadzieja dla tej krainy, bo ta ziemia przynosi ciągle obfite plony, rodzi żywność. To tu jest zboże obfite, choć ziemia nie najbogatsza. A z tego zboża wspaniały chleb, który spożywa tak wielu ludzi, który my spożywamy na co dzień. Gdzie tyle innych produktów i owoce miękkie, choć tanio sprzedawane, dają komuś pracę i jakąś zapłatę. Podkarpacka ziemia produkuje zdrowy, pożywny chleb i dostarcza inne spożywcze produkty z miłością i życzliwością dla człowieka, by tym chlebem się dzielić, który jest dla wszystkich. Ziemia, moi drodzy, potrzebuje naszej miłości. Chleb potrzebuje naszego szacunku. To jest to, z czego wyrastamy, czego uczyli nas nasi praojcowie, że tę kruszynę chleba trzeba z nabożeństwem podnosić z ziemi, że chleb trzeba szanować. To jest to, z czego wyrastamy, nasze korzenie, to jest nasza godność, duma narodowa, nasza polskość, że jesteśmy u siebie, że polski chleb możemy spożywać i dzielić się nim.
Może jest jeszcze nadzieja dla tej krainy, dla polskiej ojczyzny. Patrzymy dzisiaj na ten chleb, którym będziemy się dzielić. Patrzymy na chleb, który był zawsze na polskim stole i choć mogło być go niewiele, to zawsze jakoś starczało dla rodziny i dla biednego, potrzebującego, który zastukał do naszych drzwi. Ten chleb on nas ciągle uczył być dobrym, przypominał nam to, czego nauczył święty brat Albert Chmielowski, że trzeba być dobrym jak chleb, który leży na stole i z którego każdy może odkroić tyle, ile potrzebuje. Gdy jest chleb, jest wszystko. Moi drodzy, chleb nas łączy przy stole. Chleb nas łączy w miłości, w zatroskaniu o siebie. Chleb, którego szczególnym znaczeniem jest wigilijny opłatek. Ten opłatek tyle wyzwala w nas miłości, wzajemnej życzliwości. Tak bardzo na ten moment wszyscy czekamy i tak przeżywamy go rzeczywiście głęboko. Chleb zawsze otwiera oczy na naszych bliźnich potrzebujących pomocy. I dziś także czytamy w Ewangelii, kiedy weźmiemy Pismo Święte do ręki, mówi do nas Chrystus: wy dajcie im jeść. Mówi do przestraszonych apostołów, a oni bezradnie patrzą: Panie, jak starczy dla takiego tłumu? Mamy tak mało, dwie ryby. Przynieście, mówi Chrystus, przynieście do mnie, dajcie mi tę rybę i chleby, a później rozdzielajcie. Drodzy bracia i siostry, ten chleb, który Chrystus uświęcił i woła do nas, wy dajcie im jeść, do nas, abyśmy mieli otwarte oczy i serca, nie zamykali się w sobie, ale byśmy mieli te otwarte oczy i serca na wszystkich ludzi, a szczególnie potrzebujących pomocy. Byśmy dzielili się tymi darami, które dał nam przecież Bóg i które przez współpracę z Nim wypracowaliśmy mądrością i pracą. Jan Paweł II, nasz rodak, w czasie jednej z pielgrzymek mówił słowami psalmisty: krzyk biednych całego świata unosi się nieustannie z tej ziemi i dociera do Boga. Jest to krzyk dzieci i kobiet, krzyk potrzebujących, starców, skrzywdzonych, ofiar wojen, bezrobotnych.
Biedni są także wśród nas, moi drodzy. Są to biedni, wzgardzeni przez świat. Dzisiaj mówi się, że są to ludzie wykluczeni. Może czasem ktoś mówi obraźliwie, że są nieporadni w życiu, że nie umieli się urządzić. To chyba nie tak jest, ale oni po prostu nie dali rady inaczej. Dlatego to jest nasz święty obowiązek, żeby tym ludziom pomagać. Wielu z nich chce ukryć swoją biedę, ale trzeba ich umieć dostrzec, zrozumieć. Są ludzie cierpiący w szpitalach, osierocone dzieci, młodzież przeżywająca trudności i problemy swojego wieku. Chrystus niejako prosi, abyśmy byli przedłużeniem Jego rąk i Jego ust, bo dla tych biednych domaga się konkretnej od nas odpowiedzi. Domaga się, abyśmy byli gotowi pomóc każdemu bliźniemu. W tym dzieleniu chleba z innymi czasem czujemy może bezradność, bo nieraz tak bardzo byśmy chcieli pomóc innym, bo w naszych sercach jest dobroć z domu wyniesiona. Ale też często mówimy, przecież nasze możliwości są ograniczone. Ilu ja może mogę pomóc? Tak niewiele mamy. Mogę pomóc 2, 3, 10, ale nie dam rady pomóc setkom, tysiącom. Przecież to jest niemożliwe. A Chrystus bardzo konkretnie do nas mówi: wy dajcie im jeść. A my możemy, jak apostołowie, mówić: Panie, przecież mamy tylko 2 chleby i kilka rybek. Ale jest ich tysiące, jakże to zrobimy? Wy dajcie im jeść. Ale najpierw przynieście te chleby do mnie. Ja je połamię, a wy będziecie rozdawać. I zaczęli rozdawać. I znamy ten opis biblijny, że nie tylko nie zabrakło, ale że zostało pełnych 12 koszów ułomków, jak mówi Pismo Święte. Chciałoby się zawołać: Panie, to prawie tak bardzo, tak było dotychczas w polskiej ojczyźnie. Czy jest tak dalej? Było mało, ale zawsze jakoś starczało. Ale zawsze umieliśmy się dzielić. To była znana, stara polska gościnność. A może to wezwanie jest i na dziś, i dla nas? A może my za bardzo obliczamy, może pokładamy ufność w ludzkich możliwościach i mówimy: nie dam rady, nie potrafię i po prostu rezygnujemy.
A może gdy z Chrystusem będziemy dzielić chleb, to go starczy dla wszystkich. A może przez to, że przynosimy ten chleb tu, do kościoła, gdy przynosimy dobro przez nas uczynione, to On to dobro przedziwnie rozmnoży i starczy go, moi drodzy, dla wszystkich. Jest jeszcze nadzieja dla tej krainy, dla polskiej krainy. Jest nadzieja, gdy ludzie się nie ulękną i dalej będą podejmować trud dzielenia się chlebem. Gdy do kościoła będą przychodzić i będą przynosić dobro uczynione w ciągu całego tygodnia, to tu będzie się dokonywał cud rozmnożenia serc i uczynków, cud rozmnażania dobra. Jest jeszcze nadzieja dla tej krainy, dla małej krainy, którą jest nasza gmina Wiązownicka. A może właśnie my powinniśmy spełniać tę nadzieję, bo z pozycji gminy, parafii, lepiej niż ze stolicy czy województwa widać to, co w tych małych ojczyznach trzeba robić na co dzień. Jest jeszcze nadzieja, gdy z wiarą ojców popatrzymy na chleb, który na ołtarzu zostanie położony tu i pośród nas dokona się największy cud świata. Tu Chrystus zapożycza sobie rolnika, by do ludzi przyjść i z ludźmi się spotkać, nakarmić ich, by głodnymi nie byli. On w tym miejscu uwrażliwia nasze ludzkie serca, umacnia, by człowiek dostrzegł drugiego człowieka. Przychodzimy tu wzorem ojców, by patrzeć i karmić się tym najdziwniejszym chlebem, jakim jest Eucharystia. Chrystus dał nam wszystko, dał nam siebie na pokarm i delikatnie mówi: bierzcie i jedzcie. Bierzcie mój czas, moje siły, moje mądrości i dzielcie się tymi wartościami z drugim człowiekiem. A może właśnie jest jeszcze nadzieja dla tej krainy, bo ciągle z polskich ołtarzy jest nam dawany ten wspaniały Boży chleb. Może trzeba nam z pokorą wołać słowami pieśni: Panie, dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował. Ziarna zbierzemy, odrzucimy chwasty, bo łan dojrzewa, pachnie świeżym chlebem. Niech ziemia stanie się ołtarzem, a chleb komunią dla spragnionych Ciebie. A może trzeba, abyśmy dziś raz jeszcze w radosne dożynki popatrzyli z nadzieją w przyszłość.
Choć tak bardzo, choć trudno żyć, choć wielu ludziom wydaje się, że może nie ma nadziei. Wielu pyta bezradnie, co będzie czynić jutro, nie mają pracy, nie mają środków do życia, jak przeżyć kolejną zimę. A może jednak trzeba, abyśmy tak z ufnością popatrzyli na naszą polską ziemię, na naszą ojczyznę, która ciągle rodzi nam chleb pożywny. Byśmy w kościele, w sąsiedztwie, w wioskach i miastach spojrzeli na siebie i wokół siebie i zobaczyli, że nie wszyscy ludzie są źli, że są i dobrzy, że ludzie jeszcze się szanują. Choć świat chce nas poróżnić, zrozummy, w grupie, w zespole możemy wiele zmienić, możemy wiele dokonać i wiele obronić nasze tradycje polskie. Abyśmy wzorem ojców, umocnieni Chrystusowym chlebem, podjęli przemianę tej ziemi, tej polskiej ziemi, jak wołał Jan Paweł II. Obyśmy robili to razem, rodzina, szkoła, kościół, gmina. Niech zatem, moi drodzy, te wartości przyświecają codziennym trudom rolnika i nam wszystkim na co dzień. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga,
Ojca.